Janusze Allegro! Witam was ja oraz Zbaniela. W dzisiejszym odcinku, tak jak zwykle, przejrzymy sobie nasze ukochane, rodowite, takie rodzime Allegro. Znajdziemy najzabawniejsze rzeczy na świecie i zresztą całą resztę już wiecie. Także co, lecimy? Lecimy!
Lecimy!
Gra edukacyjna bez podtekstów politycznych. <laughs>
Kacper!
Serio? Nie, naprawdę. Dodaj, to nie ma w ogóle pytania żadnego.
Ja nie... Ej, ale to jest fajne!
Oczywiście! No, Hit My Duck Shooting Game, no. To w ogóle nie podlega pytaniom. To jest bez podtekstów <laughs> politycznych, absolutnie. Nie wiem, do kogo to miałby być follow-up. Jaja pod rower.
Ja pod rower.
Dodaj do koszyka, dziękuję.
Ty nawet na rowerze nie jeździsz.
Lateksowa maska papaja? Co? To kosztuje 90 zł, ale ja tak bardzo chcę to mieć.
Jesteś chory.
Nie.
Tak.
Nie, to jest papież. Możesz być papieżem za jedyne 90 zł. Proszę.
Nie.
Proszę.
Nie rób tego.
Tak, dodaj. Nie, ja to chcę.
Zobacz tą maskę.
<laughs>
Zebo? Po kokain.
Kubek z Korwinem. Pytasz dzika czy sra w lesie? No pewnie, że tak.
O! O! Wróć tam do kompletu. Z kotkami!
Smacznej kawusi. Jezu, jakbym kupił taki kubek mojemu ojcu. O fuck, ja wiem, komu to kupię. Dodaj do koszyka. Mojemu menedżerowi, który nienawidzi PiSu. <laughs> Pluszowy gast, czy co tam chcesz? Ej, to może być fajne.
O, jaki słodziak.
Ej, to jest zajebiste, a nie fajne. Ocelot jest zajebisty. Bałwan. Kura.
Pająk!
Jakie oni fajne rzeczy mają.
Papuga! O!
110 zł. Nie, nie tak drogo. A to jest na licencji Mojangu jeszcze, to jest oryginalne. Papuga kosztuje 70 zł. <laughs> Zróbmy sketcha. Tato, tato, mogę mieć papuszkę?
Nie mamy papuszki w domu.
Papuszka w domu. I teraz jest ten problem, że jest zajebista, nie?
Dobra, nie spodziewałam się tego.
I... Dobra, dodajmy ją. Smok mi pasuje do Dragoncraftu troszkę, wiesz?
No.
Także smoka ja bym sobie też wziął. Dobra, kurę też sobie dodam.
Myślisz, że kurę? Twój stary.
Pudzian?
A.
Obie odpowiedzi są poprawne. <laughs> Kolor włosów też się bardzo zgadza w 100%, naprawdę. <laughs> Kurwa, mój stary po wywiadówce, tak?
Weź do tego ocelota. On jest taki zrujnowany życiem.
Jo, kurwa, stracił pracę. Kobieta go zostawiła. PiS go jebie na podatkach.
Ej, to jest lepsze!
Co?
Jakie to jest super!
Lampka biurowa? Nocna duża Minecraft i tu pociągasz. Co?
Redstone'em pociągasz!
Ale big brain!
Ej, to jest super!
Ej, ja jestem zachwycony! Ile to? Czy to jest produkt oryginalny? 200 zł? No okej, okej! Z Letyshops dostaniemy 1,74%. Dobra, kurde, stać mnie, biorę. No nie! Kolejna ultra mega MC lampa zaraz po lampie Nie, proszę cię, nie.
O kurde! I to jeszcze możesz podłączać?
Michał, researcherze, nie cierpię cię. No chcę.
Nie, nie! Koniec! Nie ma Minecrafta!
Chcę.
A po co ci?
Bo to jest Minecraft. Dodaj do koszyka. Nie będziesz decydować o finansach tego domu. Dobra, słuchaj, to mamy już komplet. Ja sobie to wszystko... Jezus Maria.
O Boże.
Ale w każdym razie, tak, mamy do zapłaty 1536 zł. Ale czy na pewno? Otóż nie. Aktywujemy sobie wtyczkę Letyshops. Letyshops, który daje nam zwrot gotówki 1,74%. Który daje nam dokładnie 27 zł zwrotu!
<laughs> Powiedziałem to tak płynnie, że... Bo nie wiem, czy wiecie, ale Letyshops to wtyczka, która promuje zakupy w danych sklepach. Na chwilę obecną jest ich 3299. O kurde, zwrot 7,25% jest. To ja się mylę, to tak naprawdę oszczędzamy 111 zł. A wszystko to dzięki Letyshops. Bowiem kompletnie o tym zapomniałem, ale tak, codziennie na Letyshops są wyróżnione sklepy, w których macie znacznie większy cashback. Dzisiaj jest to Allegro, dzięki czemu oszczędzimy ponad stówkę. Tylko teraz jak to działa? Letyshops w zamian za promowanie danych sklepów, jak na przykład Allegro, na swojej stronie w zamian otrzymuje od nich cashback. Czyli w tym przypadku jest win-win, bo i sklep dostaje klienta, i wy kupujecie z cashbackiem, i Letyshops przy okazji tym zarabia.
Win.
Tylko teraz uwaga, bo tak jak jest win-win, to może być jeszcze jeden gigantyczny super win.
Win. Win.
Bowiem pod koniec marca AliExpress obchodzi swoje urodziny. W związku z czym na AliExpress pojawi się masa, ale to masa zniżek. Czyli tak, będąc na AliExpress możemy kliknąć sobie na jakiś pierwszy lepszy zestaw z klocków, po czym po aktywowaniu samego zwrotu gotówki sprawdzić, czy przypadkiem sprzedawca nie chce nabić nas butelkę. Bowiem tak, Letyshops oferuje również takie funkcje. Oczywiście potem po aktywowaniu samego zwrotu i dokonaniu zakupów, wszystkie cashbacki wyświetlą nam się na liście oczekujących. I wtedy, kiedy na przykład już sklep przyklepie nasz zakup, to będziemy mogli zobaczyć, że nasz cashback jest uwzględniony. Czyli pieniążki po prostu będziemy mogli sobie wypłacić. Proste. Potrwają one od 27 marca, godziny 8:00 do 31 marca włącznie. Więc jeżeli akurat macie jakieś potrzeby zakupowe i chcecie przy okazji zaoszczędzić troszkę pieniędzy, to koniecznie pobierzcie wtyczkę Letyshops. Koniecznie pobierzcie ją sobie z pierwszego linku w opisie, zostaniecie przekierowani na stronę wtyczki, po prostu dajcie ją do Chroma, zarejestrujcie się, naprawdę jest to banalnie proste, jak macie konto na YouTubie, to tym bardziej założycie konto na Letyshops. I cóż więcej mogę wam rzec? Oszczędzajcie pieniążki. Link w opisie. Ale co, to wszystko. To teraz czekamy jeszcze parę dni i nagrywamy drugą część.
Jej.
Witamy was po tych paru dniach. W zasadzie po tygodniu. No ale okej. Dobra, to co? Pierwsza paczuszka. Co to?
Nie wiem.
Torby fałdowe brązowe. <laughs> Haha, fałdowe, bo wiecie. <laughs> Bardzo śmieszne, kurwa.
<laughs> Ja wiem, co to jest.
Karton?
Kubek.
Jaki kubek?
Z Korwinem albo Jarkiem. Nie pamiętałam już.
O mój Boże, tak! Jezu, tak! Wybierz ten kubek, ja biorę ten kubek.
<laughs> Dawaj, stuknijmy się kubkami.
Korwin Mikke, pozdrawiam! Na miły początek dnia kawa dla ciebie.
Ja mam lepsze. Smacznej kawusi. Cudownego dnia.
<laughs> I to jest Kaczyński z kotami, tak!
Ej, zarobiste!
Poczekaj, niech się przeliżą.
Pokazać ci moje kotki w piwnicy?
Och, tak, chcesz moje... To skromówka. <laughs> Nie, to się...
Dawaj. <laughs>
<laughs> Nie no, świetne, naprawdę świetne.
Jestem happy. Fat. Wypełniona aż po brzegi.
Oh shit, what up? Kura z Minecrafta! Oh shit, what up? On jest taki mały? Ten pająk jest taki mały?
Zobaczcie, papuszka! Jezu, jak ona jest fajna! Ale fajny dragon!
<laughs>
Ej, patrzcie, mam papuszkę na ramieniu.
Otwórz kolejne.
Nie, ty otwórz.
Nie.
Nie.
Pająk! Pająk! W sensie no...
Ej, fajny jest taki, ale ma mięciutkie nóżki.
On jest mały.
O nie, pająk! Ks, ks, ks. Jesteśmy w Australii. <laughs> Mam głupawkę, sorry.
Nie no, w sensie Dragon jest fajny, trzeba go umyć na pewno, bo jest uwalony trochę.
Takimi kartonowymi rzeczami to.
W sensie jest duży, jest naprawdę duży.
Jest bardzo. I fajny, serio. Mam mordkę uroczą.
Naprawdę, naprawdę bardzo fajny, tylko została jeszcze kura.
Ale papuszka też jest super. Zobacz, jaka słodka. Te małe nóżki. Zobacz, jakie małe nóżki. <laughs> Dobra, odkładam cię.
No i została nam kura jeszcze. A to jest produkt Mojango i Mojang Jinx, zarąbiście.
Ma krzywą mordę. Przestań. A tak serio to jest taka kwadratowa, jak w Minecrafcie.
W sensie fajne.
No.
Znaczy się, no ja powiem tak.
Mogę?
Nie.
Okej.
Dobra, co my tu mamy? Centrum dystrybucyjne. Kolejne. Nasza zabawka bez podtekstów politycznych, tak? Masz kuleczki.
Jakie fajne!
Kuleczki prezesa.
Daj, daj, daj.
Rozkmij to.
O jeboj!
Możesz nie w szybę? Okej. Musisz tutaj stanąć i spróbować strzelić.
Ja?
No właśnie, dlatego...
No właśnie.
Że tutaj w ogóle tu się nie da celować, ej tym.
Ej, nieźle. Cześć.
2 punkty, tak jest.
Uuu, ale jesteś dobry.
Dobra, mamy 3 punkty, tak jest, o to chodzi. Dobra, niespecjalnie.
Ufasz mi?
Dobra, ja miałem 3.
Serio aż tak?
Co?
No! Nie zaliczyło mi! No! No weź, serio! O, jeszcze jedna była.
Ale ładnie. Ty przebiłaś go na wylot.
Ja mam rękę do pana Jarka.
Bez podtekstów politycznych, dobrze? Nie no, w sumie spoko. Jak najbardziej okej.
Jest spoczko. To jest nawet takie ciężkie.
Okay. Masz, ja ci zetnę taśmę i możesz otworzyć.
Okej, okej.
O Jezu, tak! Moja Idealnie! Wiesz, ile to kosztowało?
Nie chcę chyba wiedzieć.
To było z 240 zł, nie? Ja zapłaciłem 200 kilkadziesiąt złotych za tą lampkę, żeby potem dzień później wejść na Allegro i zobaczyć, że jest przecena za 170.
Bloki Minecraft, Dirt!
Naprawdę spore.
Zrobimy kutasa.
Ale na czubku TNT. Zróbmy jakieś coś fajnego takiego. Może dajmy sobie na dół magmę.
Teraz to gdzie jest Enigma?
Wtedy możemy dać rudy. Teraz może damy TNT, a wtedy warstwę dirta. Całkiem solidnie wykonane. No jest. Coś ja myślałem, że to się będzie tak rozlatywać te klocki. A to takie całkiem, całkiem spoko jest. Okej, to weź potrzymaj. Uwaga, jesteś gotowa?
Ej, wiecie wy co? Coś tam, coś nie styka.
To jest za słabo dociśnięte jakby.
Wiecie wy co?
No i sadgę.
Tyle pieniędzy? Ej, no ja jestem zawiedziony. Nie, tu jest coś ze złotem nie tak. No dobra,
Trochę przykro.
Powiem tak, jest mi trochę przykro, czuję się zawiedziony, bo nie działa. Liczyłem, że naprawdę będzie fajnie wyglądać, a...
Może zawsze stać tak tutaj, nie?
No.
No i smutno.
Jeżeli wam również jest przykro, to zostawcie proszę jedną łapkę, albo subskrypcję, albo komentarz z wyrazami współczucia.
Albo wszystko.
Chociaż ja was znam, więc wy będziecie pisać ha ha ha, dobrze wam tak nie? Ja was znam. Co my tu mamy jeszcze ciekawego?
Czarna paczka.
Czarna paczka, nie rzucać fragile.
Co to jest?
Ja wiem, co to jest!
Oh my god! Ej, ale super! Ej, to wygląda...
Ej, to jest petarda!
Ej!
Ej, no kurde bele. Dobra, słuchaj. Long story short, <laughs> widzicie to z Redstone?
Ja...
To jest big brain. Poczekaj, tutaj, o, tu z tyłu zasilanie. Dawaj, chcesz pociągnąć?
Tak. <laughs>
Ej, zajebiste! W sensie, bardzo proste, ale no, pociągasz Redstone'a.
Ej, to jest mega.
To jest big brain! To jest naprawdę super. Nie no, mi się podoba.
Mi też się podoba. I działa.
I działa, no.
Ale ten redstone to mnie tak urzekł tutaj. To jest, no to jest świetne. I ogólnie przyjemnie się pociąga. Nie trzeba jakoś szarpać.
Jest taki przyjemny klik, naprawdę, zarąbisty gadżet.
Wybrałam sobie to. Wygląda brzydko.
Co to jest?
Co to jest?
Ja wiem, co to jest. Odwróć się.
Mam się bać?
Powinnaś?
To jest maska papieża?
Gadłaś, Jezu.
Bo tak pachnie lateksowo.
W sensie, pachnie? Śmierdzi! Fuj.
Ping, ping, ping.
To benzyną wali też.
No, dokładnie.
Ej, to wali benzyną. Co jest, kurwa?
Dokładnie.
To nawet nie jest lateks, to jest benzyna. Ja nie chcę potem benzyną śmierdzieć. Weź to załóż.
Nie, ale serio, to wali benzyną ostro.
No dlaczego benzyną? To było w benzynie zamoczone?
Nie da się tego w ogóle założyć, bo to benzyna taka. Serio, benzyna.
Wiesz, że jak ja to założę, to ja będę śmierdział benzyną?
Nie zakładaj tego. Właśnie, nie da się, Kacper.
Nie. Przepraszam, ja wam to założę. Fuj.
I to jest za ostre.
Ale tego się nie da założyć.
Daj.
To śmierdzi benzyną, dosłownie. Nawet nie lateksem, tylko benzyną. No ale dobra, śmieszny papież.
W sensie, okej, no to...
Moglibyśmy polecieć na YOLO i założyć tako Hemingwayowi twarz papieża, ale...
Nie, zostaw tako.
Ja powiem tyle. Ja to od razu wyrzucam.
No, spodziewałam się, że to będzie takie lateksowe, ale nie benzynowe.
To śmierdzi. Ale nie benzynowy, what the fuck. Dobra, kolejna paczuszka.
Te małe mnie dzisiaj kuszą.
Ja wiem, że ty lubisz małe rzeczy. Nie bez powodu masz małe psy i cytryny.
Mogę teraz ja? I ty będziesz zgadywać, co to? <laughs> Nawet nie musisz zgadywać.
Co to jest?
To są te takie jajka. W końcu możesz być prawdziwym mężczyzną.
<laughs> W końcu możesz zamknąć mordę.
<laughs> Ale ty na rowerze nie jeździsz, to jest najgorsze.
Powiedz mi, że to ma baterię, proszę. Nie mogę się doczekać, aż moja księgowa zobaczy na liście faktur jaja.
Czerwone jajucha.
Mogłabyś mieć takie kolczyki.
Taką brodę jak w South Parku.
Znaczy, nie chcę nic mówić, ale możemy to komuś dać na prezent. Na przykład jak...
W sensie, możesz to dać na walentynki komuś, bo to jest serduszko.
No właśnie, to jest serduszko. To jest takie...
Nie, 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 nie,
Multifunctional, jak dostaniesz kwiaty, a to będzie w środku. Albo na przykład, kiedy jest Dzień Matki?
Mają 26.
To słuchaj, jak będziesz już kupować kwiaty, to dasz to do środka i twoja mama się ucieszy.
Z pewnością. <laughs>
I to tyle. Nie no, okej. W sensie, nie, naprawdę nie wiem, po co to kupiłem.
W sensie z jednej strony spoko, bo to jest światełko na rower, ale tylko ty nie jeździsz na rowerze, a ja chodzę głównie.
Ri! Cześć, to ja! Tak z jajami! No i chuj, nie dość, że demonetyzacja, to jeszcze ograniczenia wiekowe. Świetnie. Dzięki YouTube!
Sięgnąłeś dna! Ale poczekajcie chwilę, bo ja mam czary, słuchajcie. Czary mary. Hokus pokus. Kacper wleciał pod autobus. Psst.
Wow! Cześć, to ja! Kibel.
Kacper z przyszłości.
Kibel Kacper. <laughs> Właśnie utożsamiam się z moim kontentem, który możecie zobaczyć na kanale Smoczy Duet! Powiem tak, na kanale Smoczy Duet równocześnie w tym momencie, kiedy wyszedł odcinek na tym kanale, wyszedł również odcinek na kanale Smoczy Duet, gdzie... Dokładnie, zamieniam się w kibel.
To tym razem nie ja.
To tym razem nie Aniela, tym razem poszło w drugą stronę. Także słuchajcie, jeżeli chcecie zobaczyć ten film, muszę cię przeprosić, to tutaj macie taką piękną oto kartę na kanale Smoczy Duet, właśnie możecie sobie zobaczyć. Film z serii Janusza Allegro, który wyszedł równocześnie w tym momencie, co oglądacie ten film. Poza tym, jeżeli nie chcecie oglądać takiego ściek kontentu, to możecie sobie pobrać wtyczkę Letyshops, która naprawdę jest czymś bardzo przydatnym, jest idealnym przeciwieństwem tej serii i naprawdę się w niej zakochacie. W wtyczce Letyshops oczywiście, nie mówię o... nie. Tak czy inaczej, jeżeli nie widzieliście, macie tutaj wspaniały film, wtyczka Letyshops w opisie, a my żegnamy się z wami.